Dzień dobry. Krakowski Teatrzyk Skrzat zaprasza wszystkie dzieci na bajkę o koziołku Matołku. Posłuchajcie. Wszystkie polskie mądre kozy, by je zliczyć nie mam siły. Na naradę się udały i rzecz taką uchwaliły. W pewnym mieście pacanowie tacy sprytni są kowale, że umieją podkuć kozy, by chodziły w pełnej chwale. Przeto koza albo kozioł, jakaś bardzo tęga głowa, aby podkuć się na próbę, musi dojść do Pacanowa. A gdy wróci ten wędrowiec, już podkuty, ale zdrowy, wszystkie kozy się dowiedzą, czy to warto mieć podkowy. Kto jest dzielny? Któż się zgłasza? Mm.
Me?
Czy słyszycie?
Ja?
Kto to taki? <laughs> Mm. Patrzcie, to koziołek z piękną bródką.
Mama.
Powiedz, jakie nosisz imię.
Mama mówi mi Matołek.
Mm-hmm.
Tak też mówi mi mój tata.
No tak.
Dziś wyruszam na kraj świata i nie spocznę dotąd, aż podkówek nie dostanę.
Mm. Czekaj, czekaj, koziołeczku. O, weź tobołek ten na drogę.
Jaki piękny!
Przyda ci się on na pewno. Powodzenia, do miłego zobaczenia.
Do zobaczenia! W Pacanowie! No to wyruszamy. Me, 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 jestem koza. Każdy to wie, każdy to wie. Mam podkówki, ogon oraz rogi i bródkę siwą, jak dziadziuś srogi. Me. Zgadnijcie, jak na imię mam. Koziołek, Matołek. Zgadnijcie, kto wyrusza w świat. Kto? Koziołek, Matołek. Miasto Pacanów odnajdzie kto? Kto odnajdzie? Koziołek, Matołek. <laughs> A! Me, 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 jestem koza.
Każdy to wie, każdy to wie. Kapustkę zjadam na śniadanie. Oj, jaka pyszna kapustka. Ale co tam kapustka? Zaśpiewajmy. Zgadnijcie, jak na imię mam. Uwaga! Koziołek, Matołek. Zgadnijcie, kto wyrusza w świat. Kto wyrusza? Koziołek, Matołek. Miasto Pacanów odnajdzie kto? Kto odnajdzie? Koziołek, Matołek. Aj. Me, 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 jestem koza. Każdy to wie, każdy to wie. A najbardziej to lubię psoty. Chociaż potem zwykle mam kłopoty. Me. Ale co tam z kłopotami? Zaśpiewajmy. Zgadnijcie, jak na imię mam. Uwaga! Koziołek, Matołek. Zgadnijcie, kto wyrusza w świat. Kto wyrusza? Koziołek, Matołek. Miasto Pacanów odnajdzie. Kto? Kto odnajdzie? Koziołek, Matołek. No to nareszcie na wolności. Gimnastykę sobie zrobię, aby rozprostować kości. Dwa podskoki. I i trzy przysiady. Jeden. Trzy. Coś mi się tu nie zgadza.
Jeden, dwa, trzy.
Jeszcze dwa. Dobrze. A policzycie razem ze mną?
Jeden,
Spróbujemy, poczekajcie. Jeden.
dwa,
Dwa.
trzy.
I trzy. O, teraz dobrze. No to ruszam dalej w drogę. A, a kto to?
Jak to? To, to ty nie wiesz? Jestem szary. Tęga głowa. O!
Tęga głowa? A to może będziesz wiedział, zajączku, jak mam dojść do Pacanowa.
Znaczy, kic, kic, stąd do, do Pacanowa.
O stąd.
No pewnie, czemu nie?
Tak.
Nie wiem, gdzie to jest, ale ps, zrobię go na szaro. <laughs> Hej, koziołku, więc idź przed siebie. O!
Ej, całkiem prosto?
No hej, hop, kic, kic.
Dobrze. Prosto.
Jeszcze, że dał się nabrać. Stój! Trochę w prawo, trochę w lewo.
Prawo.
Hej, hop, kic, kic.
W lewo.
Przepłyń morze. O!
O to tu.
Przeskocz mury.
O to?
Hej, hop, kic, kic. A teraz do tunelu dojdź ciemnego.
Do tunelu?
Zamknij oczy i przez tunel przejdź powoli pewnym krokiem. Hej, zrobiłem, bo na szaro.
I co?
Stój! No a teraz, mój koziołku, zatańcz krakowiaka bokiem o.
Krakowiaka to ja wiem.
Hmm?
Krakowiaczek czy ja, nie lada, nie lada, może.
Lepiej spójrz na mnie. Raz i dwa.
Mm, tak?
I hop, za. Raz.
Dwa, i...
I w drugą stronę. Hej, hop.
Pięknie.
A teraz zobacz, ile dzieci jest wokoło. Musisz zrobić śmieszną minkę, żeby było im wesoło.
A taką?
Ja nie mogę.
Ale dobrze, ale gdzie jest ten pacanów?
Pacanów byłbym zapomniał. No cóż, muszę ci powiedzieć skrycie, że nie wiem, gdzie jest Pacanów.
I że co?
Oj, kuptasku. Toć ja w lecie, w lesie mieszkam całe życie.
A, ale czemu się śmiejesz z koziołka biednego, co jest w drodze? E, tam zajączku, zmykaj stąd na jednej nodze!
O, nie, chyba się zdenerwował.
Ale łobuz z tego zajączka, prawda? Tyle czasu przez niego zmarnowałem. I już taki zmęczony jestem, a trzeba iść do Pacanowa. I głodny jestem. I w brzuszku mi już burczy.
Tam jest kapustka.
Gdzie kapusta? Ta kraina bardzo pusta. Taka pusta.
No.
Zerwę sobie tylko jedną. Poczekajcie.
Jest jedna jedna.
Chodź, kapustko, do mnie maleńka. Mm, pachnąca. Na pewno soczysta. Lubicie kapustę?
Tak.
Chcecie spróbować? Miam, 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 miam. Dobra. No to smacznego, koziołku. Dziękuję, koziołku. Bardzo dobra. Niam, niam. A ten listek będzie najlepszy ocena.
Oj, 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 ale słonko dzisiaj praży.
Wiosenny.
Czas więc podać wą kapustkę. Ale co to? To ktoś ją wyrwał. Zasadziłem tu kapustę. Gdzie on? A, przyznać no się łobuziaki. Zasadź co? Kto ją wyrwał? Gdzie?
Miam, miam, miam.
Tosia mi, bratko, capie młody, jestem stróżem tego mienia. Nie oglądaj się, idź prosto do więzienia. Och, w starych księgach na, napisano, nie ruszać, co nie twoje. No więc czego, koziołeczku, chciałeś zjeść kapustę
A, byłem głodny.
moje? Głodny.
Bardzo głodny.
Niech
Nie.
pójdziesz stąd. No i cóż mam zrobić z tym kozioł?
Uderzyć.
No to cię choć chciał zeżreć mi kapustę, to, to żałujesz.
O, jak żałuję.
I prze, przepraszam, dzieciska, no to ukarać go bardzo srogo.
Przepraszam.
Tak.
Macie rację. Hej! Srogo karę ci odpuszczę.
A.
Nie wtrącę cię do więzienia.
A, a tylko gdzie?
O, musisz dać dowód swej odwagi.
Ja odwagi?
O, posłuchaj, uwolnisz biedne dzieci z rąk okrutnej ba, baby Jagi.
Ale która to Baba Jaga, bo ja nie widzę.
Posłuchaj dobrze, posłuchaj cierpliwie. Tam za lasem, hen daleko, Baba Jaga więzi dzieci, a ty musisz je uwolnić.
Ja?
Ale gdy, gdy spełnisz swe zadanie, to kapustę te dostaniesz.
I dostanę go.
Tylko pospiesz się, koziołku, mło, mło, młody. No, no, to ja trzymam kciuki.
Mm. Mm. A, ja nie jestem zbyt odważny. No ale trzeba pomóc biednym dzieciom. A to jest powód bardzo ważny. Tylko jak pokonać czarownicę? Nie wiecie jak?
Baba Jagę. Zaklęcie.
Baba Jagę!
Zaklęcie.
O, ja nie znam zaklęć. Mogę ją najwyżej wziąć na rogi. Ale jak ją tutaj zwabić? Hmm.
Pułapka.
A może zrobimy wielki hałas?
Tak.
Umiecie robić wielki hałas?
Tak.
Czarownica go usłyszy i przybiegnie tu ciekawa. A wiecie, jak beczą kozy?
Tak.
Wiecie? Właśnie. Ten, kto będzie za chwilę beczał najpiękniej, zostanie moim pomocnikiem. Uwaga, przygotujemy się. I beczymy. Jeszcze. Idzie? No nie idzie.
Nie. Cóż to? A kto śmie budzić czarownicę? Bardzo straszną w bagience. Co dziewczynek złote włosy tka na krostach niczym przędzę. A cóż to? Cóż to za dziwaczna postać? No i chuda. Niesłychanie trudno.
Gruba.
Jestem bardzo głodna. No więc wiem, czy do śniadania.
Czarownico, poczekaj!
Popnij ją!
Jeśli mi darujesz życie, to ja pokażę ci, gdzie są skarby wielkie.
Takiego.
Srebro, złoto.
Znaczy się, będę bogata?
Będziesz. Chodźmy szybko, chodźmy szybko.
Będę.
Przez las stary.
Przez las stary.
Przez las stary.
Stój! Zaczekaj!
Przez las młody. Chodź, czarownica.
Młody.
O, tutaj, tu gdzie są te czarne wody.
Jak to wody? A gdzie są?
Nachyl proszę swoją głowę i już skarby masz gotowe.
To idziemy. Tutaj. Znaczy się pod wodą?
Pod wodą, o tam, tam, tam żaba płynie, to wiesz.
Bagnie, tak? Żaba, rak mnie ugryzł. Pójdziesz gacie! Gdzie te skarby?